Witam Was w kolejnej serii na moim kanale, jakim jest Sonic Generation. Myślę, że tą serię sobie nagram. Bardzo lubię tą grę. Zobaczymy, jak mi pójdzie oczywiście w owakiej grze. Oczywiście ja już grałem w tą grę. Oczywiście do sterowania mamy niebieskiego jeża, którym możemy skakać. Oczywiście zbieramy te pierścienie. Oczywiście Sonic Generation jest dość... Znaczy nie jest aż taką długą grą, ale no, postaram się pokazać oczywiście wszystkie plansze, jakie występują w grze. Oczywiście w odróżnieniu do klasycznych tych wersji, których w innych części do Sonic Generation mamy do sterowania oczywiście jakby dwoma Sonicami, się przekonacie sami.
Button here to use the spin dash to break through the rocks and continue on.
Oczywiście plansze są dość szybko się rozgrywają, gra nie jest jakoś stosunkowo długo się nią gra, ze względu na to, że plansze, które gramy, przechodzimy bardzo szybko. Oczywiście Sonika myślę, że jeszcze nagrałem w innych części. Czy te same oryginały, które były wydane na Sega oczywiście.
Speed of a spin dash depends on how long the button is pressed.
Jeszcze mi się udało tam skoczyć. Oczywiście postaram się nagrać całego Sonika. I ukończyliśmy pierwszy etap Green Hill. Oczywiście udało nam się zrobić rangę S. Nie wiem, czy będę wszystkie rangi robił na S, lecz jak będę umiał, to się postaram zrobić.
He'll be here any second.
Hey guys, what's going on? You having a party or something? Surprise! Aw, you guys.
It's kind of impossible to surprise you.
Widać jakieś przyjęcie.
You totally got me this time. I had no idea.
<laughs> Yeah, right. Happy birthday, Sonic. Hope you like this.
Like it? I love it!
Mamy tu przyjęcie, ponieważ Sonic Generation został wydany na 20-lecie, serii 25-lecie.
Hmm? What?
Sonic, what's that? What's it doing?
Hey! Not cool!
Help us!
Scenki jakieś nie są jakoś długie.
Where am I?
No i teraz otrzymujemy oczywiście kontrolę. Jak widzicie, Soniców mamy dwóch do sterowania. Mamy tego klasycznego, którego mieliśmy jeszcze w starszych odsłonach Sonika. Bodajże tam do Sonika CD, a tam od Sonika Adventure bodajże, czy Rivals bodajże. Już mamy podobnego Sonika, który może już ma inny, no, który się różni tym, że z tym Soniciem gramy w 3D w sumie i ma inne umiejętności troszeczkę niż starszy osobnik.
Press the A button after jumping to launch a homing attack that zeroes in on enemies.
Gdzie Sonic no przy odsłonie ma oczywiście tak jakby boosta, który go jeszcze bardziej przyspiesza.
Hold down the X button for a boost of speed. Once the boost gauge on the lower left is empty, You can no longer use boost. Defeat enemies
Soniciem oczywiście się jeszcze szybciej przechodzi te wszystkie owakie plansze. No. Oczywiście Sonic nowszy ma jeszcze do dyspozycji, tak jak Yershered może jest oczywiście skoczyć, może atakować przeciwników jakby nacelowanych.
Use the left stick to use the left and right stick.
Nie pamiętam, jak to się nazywa, ale wiem, że podczas skoku może, jak się przeciwnik tam namierzy, to Sonic po prostu do niego jakby doskakuje i po prostu ich zabija. Ach, nie udało mi się. Jak widzicie, Sonic ma tak jakby nacelowanie i w tym momencie wskakuje w przeciwnika, pozwalając nam na przykład się dalej przez wielkie przepaście na przykład przebić. Sonic może się też prześliznąć przez niektóre platformy. Później ma Sonic jeszcze parę umiejętności. Jeszcze Sonic ma jeszcze, no, parę. Tylko nie wiem, czy teraz pokażę. No, myślę, że pokażę później, jak ma jeszcze umiejętności. Udało nam się przejść planszę. No jak zwykle udało się na S zrobić, więc jest całkiem w porządku. Uratowaliśmy tym samym Tailsa, czyli jego najlepszego przyjaciela.
Thanks, Sonic. I thought I was dead, floating without a body in a black limbo. Ooh, I'm gonna have nightmares for weeks.
Is it me, or is that place we were just in awfully familiar?
Not to me. But this place looks like something sucked all the life and color out of it. Totally strange.
No stranger than rescuing genies in magic books or saving aliens in an interstellar amusement park.
Oczywiście plansza Green Hill.
I'm more concerned about finding our friends.
Hey, Sonic, I saw something over there in the distance. Like buildings, but they look weird.
That might be a good place to check out. I'll be back soon.
Wow, you weren't kidding when you said soon. I thought you already left.
Oczywiście Tails wspomniał, że nie kojarzy tego miejsca ze względu na to, że Green Hill pojawił nam się w Sonicu pierwszym. No tam jeszcze Tailsa nie było, dopiero Tails zagościł w Sonicu w części drugiej. Oczywiście następna plansza jest ze Sonika drugiego. Oczywiście tutaj mamy jakby planszę prawie praktycznie z większości gier wydanych na Sonika i mamy jakby po jednej z każdej. Tak samo mamy tutaj z Sonika trzeciego kolejną planszę. Oczywiście Green Hill jest jedną z tych prostszych plansz. Myślę, że następną planszę pokażę w następnym odcinku z serii Sonica Generation. Myślę, że trzymajcie się ciepło. Cześć!